Oborniki Śląskie. Tu mi się podoba. Atrakcyjność gminy Oborniki Śląskie wynika z bliskiego położenia przy aglomeracji wrocławskiej, łatwej dostępności komunikacyjnej, występowania dużych kompleksów leśnych, licznych ścieżek pieszych i rowerowych, urozmaiconej rzeźby terenu oraz bogactwa flory i fauny. Oborniki Śląskie. Tu mi się podoba. Tym hasłem chcielibyśmy zachęcić Państwa do odwiedzenia naszej gminy i zakochania się w bajkowych krajobrazach, dziewiczej roślinności i w gościnności naszych mieszkańców. Wraz z wejściem Polski do Unii Europejskiej pojawiły się możliwości realizacji projektów kluczowych dla rozwoju regionu przy udziale środków zewnętrznych. Gmina nie zmarnowała ostatnich 6 lat. W okresie perspektywy unijnej przypadającej na lata 2007-2013 zrealizowanych zostało wiele ważnych inwestycji oraz przedsięwzięć, które wpłynęły na wizerunek gminy oraz poziom życia jej mieszkańców. Do najważniejszych zadań, które przyczyniły się do rozwoju gminy, należy zaliczyć 3 projekty. Budowę targowiska stałego Mój Rynek w Obornikach Śląskich, na którą gmina otrzymała 1 000 000 złotych dotacji z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Całkowity koszt zadania to ponad 2 miliony złotych.
Znając targowisko stare, gdzie było błoto, był brud, były niedogodności, nie było placów, a w tej chwili jest targowisko z prawdziwego zdarzenia. Przede wszystkim są warunki higieniczne, jest wybrukowane, ludzie mają swoje numery, mają naprawdę wygodne miejsce pracy.
Rewitalizacja Parku Miejskiego w Obornikach Śląskich wraz z budową placu zabaw dla dzieci. Realizacja projektu polegającego na zagospodarowaniu przestrzeni publicznej w centrum miasta przyczyniła się do stworzenia miejsca spędzania wolnego czasu zarówno dla mieszkańców naszej gminy, jak i turystów. Park Miejski pełni funkcję centrum kulturalnego miasta na świeżym powietrzu.
Organizujemy spektakle teatralne dla dzieci, działania animacyjne prowadzone przez instruktorów Obornickiego Ośrodka Kultury, koncerty zespołów muzycznych różnorodnych, a kończymy wieczory wspaniałymi wieczorkami tanecznymi.
Najważniejszą inwestycją w ciągu ostatnich 7 lat jest budowa kanalizacji na terenie miasta i całej aglomeracji Oborniki Śląskie. Projekt pod nazwą Czysta woda w gminie Oborniki Śląskie realizowany jest z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, z którego otrzymaliśmy dotację w wysokości ponad 12 milionów złotych na budowę sieci wodno-kanalizacyjnej. Prace związane z budową kanalizacji na terenie miasta zostaną zakończone w 2015 roku.
To jest pierwszy element realizacji tej czystej wody, czyli stoimy w tym miejscu, gdzie w Obornikach Śląskich, w samym mieście, będzie rozbita kanalizacja deszczowa i sanitarna. W obecnej chwili jest to kanalizacja ogólnospławna, czyli ścieki i wody opadowe z terenu przyległego wzgórza Grzybek trafiają na oczyszczalnię ścieków. Nie muszą one tam trafiać. W momencie, kiedy ta inwestycja zostanie zakończona, cała aglomeracja gminy Oborniki Śląskie, a w zasadzie miasta i sąsiednich miejscowości, będzie mogła być podłączona do oczyszczalni ścieków przy ulicy Grunwaldzkiej. Cała realizacja tego zakresu działań polega na odtworzeniu zbiorników wodnych. Właśnie przy takim zbiorniku wodnym, który kiedyś tutaj funkcjonował, jesteśmy i on zostanie przywrócony.
Jednak to nie koniec inwestycji. Pozostałe miejscowości położone na terenie aglomeracji Oborniki Śląskie zostaną skanalizowane do końca 2020 roku. Na wykonanie dokumentacji projektowej gmina otrzymała dotację w wysokości ponad 1 miliona złotych. Oprócz dużych projektów infrastrukturalnych, gmina Oborniki Śląskie ma na swoim koncie wykonanie kilku małych zadań, których realizacja wpłynęła na poprawę jakości życia mieszkańców. Budowa przepompowni w Osolinie. Dzięki wykonaniu inwestycji mieszkańcy północnej części gminy korzystają z lepszej jakości wody ze zbiornika Bychowo. Budowa stacji uzdatniania wody w Obornikach Śląskich. Realizacja inwestycji przy udziale środków z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu wpłynęła na poprawę jakości wody dostarczanej w mieście. Budowa przyobiektowej oczyszczalni ścieków w Pęgowie z środków pochodzących z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich wpłynęła na poprawę jakości środowiska naturalnego i poprawę funkcjonowania kompleksu szkolnego w najpiękniejszej wsi Dolnego Śląska 2012 roku. Do ważnych inwestycji, o których nie można nie wspomnieć, należy remont ulicy Kasztanowej w Obornikach Śląskich oraz przebudowa drogi w Kowalach.
Jest to jedna z najstarszych ulic w historii miasta. Ulica Kasztanowa była kiedyś wielką promenadą za czasów niemieckich i tu był główny wypoczynek mieszkańców Obornik Śląskich i spacery też mieszkańców.
Na inwestycje drogowe gmina Oborniki Śląskie pozyskała dotację w wysokości 50% z programu przebudowy dróg lokalnych, tzw. Schetynówek.
W celu ochrony dóbr kultury i historii wykonany został remont budynku przy ulicy Podzamcze 7 w Obornikach Śląskich. Budynek ten był dawną posiadłością rodziny Schaubertów. Środki na realizację projektu pozyskane zostały z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego w wysokości blisko 700 tysięcy złotych. W miejscowości Uraz wykonana została rewitalizacja zabytkowego Placu Wolności. Na realizację zadania pozyskano blisko 500 tysięcy złotych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Natomiast w Osolinie w 2011 roku wykonane zostało zadanie polegające na rewitalizacji zabytkowego Parku Podworskiego. Odnowiony park stał się miejscem spotkań i integracji mieszkańców wsi oraz okolicznych miejscowości. Inwestycja została zrealizowana z środków pochodzących z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Pozyskana dotacja to blisko 300 tysięcy złotych. Gmina Oborniki Śląskie stawia na ludzi, dlatego wiele inwestycji realizowanych jest z myślą o nich. Na terenach wiejskich naszej gminy stowarzyszenia, kluby sportowe, grupy odnowy wsi aktywnie działają na rzecz swojego regionu. W celu aktywizacji środowisk lokalnych, poprawy jakości życia na wsi oraz stworzenia miejsca spotkań, gmina Oborniki Śląskie przy udziale środków unijnych zrealizowała kilka projektów polegających na budowie lub remoncie istniejących świetlic. Nowymi lub prawie nowymi świetlicami wiejskimi mogą poszczycić się miejscowości Wilczyn, Jary, Uraz oraz Zajączków. Te świetlice tętnią życiem. Odbywają się w nich warsztaty, spotkania, szkolenia oraz imprezy okolicznościowe. Świetlice w gminie Oborniki Śląskie pełnią funkcję wiejskich centrów kultury, w których każdy znajdzie coś dla siebie i może realizować swoje pasje oraz zainteresowania. Dla gminy Oborniki Śląskie równie ważnym celem obok rozwoju turystyki jest aktywizacja mieszkańców i pobudzenie ich do wspólnych działań na rzecz swojego miejsca zamieszkania. Mieszkańcy są największym bogactwem i siłą napędową gminy Oborniki Śląskie. Dzięki pomysłom i zaangażowaniu tych ludzi możemy pochwalić się licznymi inwestycjami, które przy wsparciu gminy zostały zrealizowane przez lokalne stowarzyszenia. Centrum Edukacyjno-Rekreacyjno-Sportowe w Wielkiej Lipie, Plac Zabaw w Rościsławicach, zagospodarowane przestrzenie publiczne w Osoli i w Pęgowie, nowa świetlica w Urazie, Centrum Smaku i Tradycji w Morzęcinie Małym, leśne szlaki rowerowe oraz zakup wyposażenia do świetlic wiejskich to zadania, których łączna wartość przekracza ponad 2 miliony złotych, z czego ponad milion to pozyskane dotacje z Unii Europejskiej z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Gmina Oborniki Śląskie stawia na nowe technologie, rozwój e-usług, a tym samym ułatwienie życia oraz załatwiania urzędowych spraw przez internet.
Dzięki wdrożeniu e-usług publicznych i profili zaufanych w urzędzie, każdy mieszkaniec będzie mógł zrealizować prawie każdą sprawę w urzędzie poprzez internet, w dogodnym dla niego czasie, w każdym miejscu i nie będzie musiał ponosić żadnych kosztów dzięki wdrożeniu profilu zaufanego.
W tym celu zrealizowane zostały dwa projekty informatyczne oraz jeden jest w trakcie ustaleń. W najbliższym czasie uruchomiony zostanie internet szerokopasmowy na terenach wiejskich, gdzie jest bardzo słaby dostęp do sieci. Środki na realizację zadań pozyskane zostały z Regionalnego Programu Operacyjnego, Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki oraz z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Kuraszków to jest urocza wieś, Kuraszów to jest wesoła wieś. Wszyscy się bawią, tańczą wokoło, śpiewają sobie narodowo.
Oborniki Śląskie to nie tylko piękne krajobrazy i liczne zabytki, ale również region, w którym kultywowane są tradycje związane z muzyką ludową i obrzędowością. W celu zachowania dawnych zwyczajów, takich jak bramy weselne, dożynki, kolędowanie, gmina Oborniki Śląskie wspólnie ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Kuraszkowa Lipowa Dolina zrealizowała kilka projektów z programu operacyjnego Kapitał Ludzki oraz Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Podczas warsztatów, szkoleń i wyjazdów studyjnych mieszkańcy naszej gminy poznawali tajniki śpiewu, tańca, gry aktorskiej, sztuki filmowej oraz rozwijali umiejętności kulinarne. Święto Truskawki w Pęgowie, Igrzyska Sołtysów i Rad Sołeckich w Kuraszkowie, Święto Chleba i Ziół w Bagnie, Lipówka w Wielkiej Lipie, Rajd Cysterski w Rościsławicach. To tylko kilka imprez organizowanych przez lokalne stowarzyszenia z dotacji otrzymanych z gminy Oborniki Śląskie. Pikniki rodzinne, zawody sportowe i wydarzenia kulturalne to doskonały pomysł na spędzenie w aktywny sposób wolnego czasu oraz poznanie ciekawych ludzi. Gmina Oborniki Śląskie z środków zewnętrznych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013 zrealizowała kilka wydarzeń kulturalno-rozrywkowych, takich jak Dni Obornik Śląskich oraz Święto Piwa, Miodu i Produktów Tradycyjnych.
Gmina Oborniki Śląskie to raj do uprawiania turystyki pieszej, rowerowej i konnej. Dlatego w ostatnim czasie z środków zewnętrznych zinwentaryzowano trasy turystyczne, wyznaczono leśne szlaki rowerowe, a trasy konne są w trakcie znakowania. Gęsta sieć szlaków turystycznych zachęca do wydawania przewodników, map oraz folderów, w których prezentowane są walory turystyczne gminy. W celu promocji szlaków rowerowych stowarzyszenia i kluby sportowe organizują zawody oraz rajdy rowerowe, w których dobra zabawa jest najważniejsza, a rywalizacja schodzi na dalszy plan. W ramach projektu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich z LGD oznakowanych zostało ponad 200 km tras rowerowych. Wykonano 14 miejsc postojowych i tablice informacyjne. Wydany został przewodnik z mapą oraz udostępniono dla turystów stronę internetową, kompendium wiedzy dla miłośników jednośladów. W celu promocji walorów turystycznych Kocich Gór gmina Oborniki Śląskie zrealizowała kilka projektów, których celem było przekazanie informacji o regionie oraz zaprezentowanie dostępnej oferty turystycznej. W ramach projektów promowane są wyprawy odkrywców, tzw. questy, czyli wioski tematyczne. Morzęcin Mały, wioska smaku ze szpinaku. Bagno, ziołowa wieś. Rościsławice, słonecznikowa wieś. Kuraszków, wieś ludzi z pasją. Z Regionalnego Programu Operacyjnego zrealizowany został projekt polegający na wytyczeniu ścieżki edukacyjnej po mieście Oborniki Śląskie, wykonaniu tablic informacyjnych, wydaniu ulotek oraz zagospodarowaniu turystycznym ścieżki na Grzybek. Dzięki funduszom unijnym zwiększyła się oferta zajęć dodatkowych i pozalekcyjnych w szkołach na terenie całej gminy. Pozyskane przez gminę Oborniki Śląskie środki z programu operacyjnego Kapitał Ludzki umożliwiły doposażenie sal lekcyjnych, zakup nowoczesnych pomocy dydaktycznych oraz organizację licznych wycieczek w ciekawe miejsca na terenie całego województwa.
Stwierdzenie „człowiek jest najważniejszy” to główny cel projektów miękkich, które podnoszą poziom wiedzy oraz rozwijają zainteresowania wśród najmłodszych i tych nieco starszych mieszkańców gminy. Dzięki funduszom zewnętrznym do obornickich szkół trafiły ponad 2 miliony złotych, które wpłynęły na podwyższenie jakości edukacji w gminie. Oprócz zajęć dodatkowych i zakupu pomocy dydaktycznych, gmina Oborniki Śląskie wybudowała nowe gimnazjum w Pęgowie, dwa boiska sportowe Orlik w Osolinie i w Obornikach Śląskich oraz boisko wielofunkcyjne w Urazie. Oborniki Śląskie. Tu mi się podoba.